Ela Gawin, publiczna autodegradacja. G P T bez litości rozkłada jej Discord na cząsteczki. Strona pionowa. W dzisiejszym odcinku kanału Eksperyment Społeczny Team prezentujemy brutalnie szczerą, dokładną analizę zachowań i wypowiedzi Eli Gawin, kobiety, która od lat funkcjonuje w internecie jako walcząca matka, a w rzeczywistości odgrywa jedną, niekończącą się rolę cierpiętnicy, internetowej ofiary. Mikrofon G P T nie ma dla niej litości. Analizujemy na bieżąco wypowiedzi z Discorda, obserwując niepokojący rozwój zjawiska, które śmiało można nazwać publicznym upadkiem psychicznym. To, co Ela codziennie publikuje, nie jest już tylko kompromitujące, to niepokojące. Dla nas i dla widzów, którzy choć długo ją wspierali, coraz częściej nie kryją obrzydzenia i współczucia jednocześnie. Pineska, co znajdziesz w tym filmie? I analizę emocjonalnych manipulacji Eli. Odczyt intencji z pozornie niewinnych wypowiedzi. Ukryte mechanizmy pasywno-agresywnej komunikacji. Wskazówki świadczące o postępującej psychicznej niestabilności. Komentarze widzów, którzy już wiedzą, z kim mają do czynienia. Twarz robota G P T to nie tylko narzędzie do generowania tekstu, to lustro, które odbija prawdziwy obraz Eli, bez filtrów i bez cenzury. Brain, bo to już nie tylko komedia. To społeczny przypadek do dokumentowania. To eksperyment społeczny, który właśnie trwa na żywo. Dzień dobry, Gangusie. Lubicie mnie jeszcze? Od tego wpisu Ela rozpoczęła kolejny poranek na Discordzie. Brzmi niewinnie? Nie dajcie się zwieść. To klasyczna socjotechnika osoby głęboko narcystycznej, potrzebującej bezustannego potwierdzenia swojej wartości. Tak zaczyna się dzień Eli nie od próby ogarnięcia życia, nie od spraw związanych z dzieckiem, ale od pytania, czy wciąż mnie adorujecie? Zaraz potem pojawia się reakcja widza o pseudonimie Wszyscy jesteśmy Kononowiczami, który choć zachowuje pozory neutralności, zadaje najważniejsze pytanie, za co ją lubisz? I choć próbuje bronić Eli mówiąc, że nie hejtuje złośliwie, to brzmi to jak obrona na siłę. Prawda jest inna, Ela hejtuje, tylko w białych rękawiczkach. Jest pasywno-agresywna, przewrotna i zakłamana. I co najważniejsze, skrajnie nieautentyczna. Brain, kluczowy moment dnia, szydera i propozycja admina. Ela publicznie oskarża jedną z uczestniczek, pseudonim Szydera, o hipokryzję. Ale robi to w sposób emocjonalny, rozchwiany, momentami nawet paranoiczny. Twierdzi, administratorem nie może być osoba z hejterską przeszłością. Zwierzałam się prywatnie innym, nie mogę ci ufać. Tu widzimy kolejny przykład mechanizmu projekcji.
Ela sama przez lata obrażała, prowokowała, wbijała szpile swoim widzom, a potem dziwiła się, że ludzie odpłacają jej tym samym. A teraz przykleja etykietkę hejtera każdemu, kto śmie ją skrytykować. Mówi wręcz jak z podręcznika toksycznych relacji: pozwoliłam ci zrobić live, a częstowałam cię jedzeniem. Czyli stara się wymusić lojalność przez przeszłe przysługi, niczym klasyczna emocjonalna manipulantka. Edald wątek pogotowia i tanie celebryctwo. Po chwili Ela chwali się, że jestem na pogotowiu od dwóch godzin z kimś z rodziny. Szybko okazuje się, że nie do końca wiadomo, czy Ela była z kimś, czy ktoś był z nią, a widzowie od razu to wyłapują i ironizują. Czy to rodzina była z Elą, czy Ela z rodziną? Karetka z Wrocławia? Aż takiej rangi gwiazda? I tu punkt kulminacyjny absurdu. Ratowniczka mnie rozpoznała, zrobiła sobie ze mną zdjęcie, dałam jej autograf. To pokazuje, do jakiego poziomu megalomanii doszła Ela. Nawet moment, który powinien być prywatny i skupiony na zdrowiu kogoś z rodziny, przeradza się w moment autopromocji. Narcystyczne zaspokojenie siebie ponad wszystko. Worek z pieniędzmi, pieniądze od mamy, zasiłki i kurek zakręcony. Komentarze widzów zaczynają być coraz ostrzejsze, mamita prawdopodobnie w szpitalu, kurek z gotówką zakręcony. Pasożyt sześćdziesięcioletni z autografami zamiast pracy. To są wpisy ludzi, którzy znają Elę od lat. Widzów, którzy już nie wierzą w żadną jej walkę o córkę. Bo przecież co robi Ela, by Mary odzyskać? Nic. Poza mówieniem o tym w necie, poza robieniem z siebie męczennicy i celebrytki cierpienia. Pogarda widzów i całkowity brak szacunku. Gdy Ela milknie, widzowie zaczynają wręcz szydzić, ale nie z nienawiści. Z frustracji. Z rozczarowania. Bo z miesiąca na miesiąc coraz bardziej oczywiste staje się, że Ela nie chce odzyskać dziecka. Że jej wygodniej jest żyć jako ofiara z donateów, z atencji, z Discorda. Podsumowanie narracyjne. Ela kobieta, która mówi, że walczy o córkę, ale nie rusza nawet palcem, by ją odzyskać. Ela, która twierdzi, że cierpi, ale jednocześnie rozdaje autografy, jakby była na czerwonym dywanie. Ela, która płacze o hejcie, ale blokuje i wyrzuca każdego, kto śmie jej powiedzieć prawdę. To nie jest walka o dziecko. To performance. To spektakl cierpienia. A Discord? To jej teatr. A wy, jej nieświadomi aktorzy.
I na koniec kilka słów od Eksperyment Społeczny Team. Obserwując od miesięcy Elę, można dojść do jednego brutalnego, ale niepodważalnego wniosku. To nie jest historia o biednej matce walczącej o córkę. To historia kobiety, która przez swoje własne cechy doprowadziła się na margines. Nie tylko społeczny, ale i psychiczny. Nie współczujemy komuś tylko dlatego, że płacze. Współczucie trzeba jeszcze czymś uzasadnić. A oto pięć cech Eli, które wykluczają jakąkolwiek pomoc czy empatię. Pierwsza: manipulacja emocjonalna. Stałe granie ofiary, przekierowywanie winy, budowanie narracji, że wszyscy są przeciwko niej. To nie jest szczerość, to teatr z zamiarem wpływu. Drugi: egoizm absolutny. Wszystko kręci się wokół niej. Córka? Tylko temat do wzbudzania litości. Widzowie? Tylko narzędzie. Nie ma tam żadnej troski o innych. Trzecie: pasożytnictwo. Brak pracy, brak działań, brak inicjatywy. Ale nieustanne żerowanie na emocjach i uwadze ludzi. To nie trudna sytuacja, to styl życia. Czwarty: brak autokrytyki. Nigdy nie przyznała się do błędu. Wszystko to wina hejterów, systemu, byłego, sąsiadów. Każdy jest winny, tylko nie Ela. Piąte: publiczne rozkładanie się psychicznie. Internet to nie terapia. Discord, Live Y i komentarze to nie gabinet psychiatry. Ale Ela uczyniła ze swojego życia widowisko i zaprosiła nas do oglądania. Nie w celu zmiany, tylko w celu uwagi. I właśnie dlatego nie ma tu miejsca na współczucie. To nie przypadek, to wybór. Obserwujemy dalej. Eksperyment społeczny Team bez filtrów, bez litości, bez złudzeń.